Witam gorąco, ciepło, cieplutko, ciepluteńko. Nikt nie wita ciepluteńko, tylko cieplutko witają chłopaki z Mazur. No dobra, lecimy. Pożartowaliśmy. Białymi Glenn Flear, angielski arcymistrz, znany z tego, że ożenił się z najpiękniejszą francuską szachistką. Czarnymi Anatol Karpow, mistrz świata, mistrz świata, mistrz świata. No to lecimy. I tu uwaga. Obrona. Oj, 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 oj. Obrona Nimzowitscha. Karpow grywa obronę Nimzowitscha. To nie jest samodzielny debiut. Do tego grał obronę hetmańsko-indyjską i gambit hetmański. Przeciwko D cztery praktycznie grał. Nie grał żadnych struktur indyjskich, Grunfelda nie grał, królewsko-indyjskiej, Benoni, gambitu wołżeńskiej. Odgrywał takie sobie. Hetman C dwa. Niektórzy to nazywają wariantem Aleksandra Alochina. Póki co najlepsze podobno jest D pięć. Karpow wyczekuje. Roszada jest bardzo dobrym ruchem, ponieważ białe wiedzą, że czarne zrobią roszadę. Natomiast nie wiedzą, co zrobią z pionkiem D sześć, D, czy pójdzie z pionkiem D, czy pójdzie na D sześć, czy na D pięć i nie wiedzą, co zrobią pionkiem C. A i goniec może się cofnąć na E siedem. Ot takie. Gdzie to jest? E cztery. Uj, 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 uj. Proszę Państwa, jest tak, że jak stawiamy pionki w centrum, trzeba je bronić. Trzeba je bronić. D sześć. A trzy. To taka ciekawostka. Goniec przyszedł na B cztery, żeby zbić konisia. Do czego nam potrzebne posunięcie A trzy? Żeby kontrolować pole B cztery. A do czego nam to potrzebne? Do niczego. Tu należało zbić hetmanem, ale nie można zbić hetmanem, bo wisi pion na E cztery. Koniś C sześć. Goniec D trzy. No E pięć i na H siedem. H sześć. No Karpow w prosty sposób broni pioneczka. B sześć.
Wrogiem Karpowa jest pioneczek C cztery. Będzie go atakował konisiem, gońcem, wieżą. Zobaczymy czym zresztą. E pięć. Oj, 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 oj. Jeżeli wstrzymamy oddech i przyjrzymy się pozycji, to widzimy, że biały ma opóźnienie w rozwoju. A te piony trzeba rozbić. Zobaczmy, jak to zrobi Karpow. Karpow, ruchome centrum. Ostatnio mieliśmy wykład w szachowym doktoracie na temat ruchome centrum. To znaczy ruchome centrum już omówiliśmy. Teraz mówimy o centrum otwartym. I tak mówiłem, tak jak mówiłem, atakuje, jak go bronić. Żeby go bronić hetmanem, trzeba go przestawić. A to hetman już robi drugi ruch. I co teraz? No teraz bardzo dobre było F pięć z minimalną przewagą czarnych. Tam widzimy tego kiepszczaka na C jeden. Ale można grać i D pięć. Teraz biały powinien zagrać F pięć, ale tak z królem w centrum. C D pięć niedobre. Goniec D trzy, hetman D trzy, hetman D pięć. I co z tym gońcem? Tu pole C cztery jest kontrolowane. No roszada, to dobre posunięcie można było zrobić znacznie F pięć. Widzimy, że czarne mają przewagę na białych polach, mają jedną figurę białopolową pół i pół, a ci mają pół. Za to białe mają półtorej figury czarnopolowej, ale ta figura czarnopolowa taka kiepska, strzela w piony. Strzela w piony. Koniś nie ma ruchu. Widzimy, że koniś nie ma ruchu i dlatego nie należało tego bić. Koniś wchodzi do gry. Słabość na E sześć jest, ale nie ma jej póki co jak wykorzystać. Goniec D dwa. Koniś C cztery. To się nazywa gra na punkty. Skoczek zajął strategicznie ważny punkt. Strategicznie ważny punkt.
Oceniamy pozycję. Centrum. Białe kontrolują pole E pięć, zajmują pole D cztery. Czarne zajmują pole E pięć, nie kontrolują pole E cztery. Mała przewaga białych, no niestety. Natomiast jeżeli spojrzymy na silne i słabe pola i punkty, to białe mają multum słabych pól. No czarne też mają, ale nie tak dużo. To w zasadzie tego na G sześć nie można wykorzystać. Otwarte linie i przekątne. No, czarne atakują punkt F cztery, białe E sześć, równowaga. Aktywność figur. Hetmany mniej więcej równe, chociaż czarny trochę lepszy. Wieże mniej więcej równe, ale skoczki lepsze od skoczka i od gońca. Mała przewaga czarnych. No i bezpieczeństwo króla nie ma znaczenia, bo króla są bezpieczne. Czyli tak jest od sześciu do czterech, a możesz sześć i pół do trzech i pół. Czyli średnia przewaga C pięć. Poszerzamy front walki. U białych powstał izolowany pion hetmański. Nie jest silny ten pion, nie jest silny, a już o tym to w ogóle, o tym to w ogóle strach pomyśleć. Czy to się nie koloruje? No nieważne. Atakujemy piona D cztery i bardzo ważne posunięcie B pięć. Bronimy konisia, fiksujemy piona A trzy. Oj, to się nazywa, proszę Państwa. Mhm. Słowa mi zabrakło, <laughs> bardzo przepraszam. On chce pokazać, że jest silny, ale nie jest silny. Na H sześć nie można bić. F pięć. <clears throat> Hetman E osiem. Hetman E osiem. Wieża F E osiem. F E sześć, wieża E sześć. Kiedy następują takie liczne wymiany, należy podsumować pozycję i ją ocenić. Zmienił się charakter gry. Centrum. A w ogóle należy się zastanowić, czy pozycja ma charakter gry środkowej, czy gry końcowej. W grze środkowej oceniamy pięć elementów. Centrum, silne i słabe pola i punkty, aktywność figur, Otwarte linie i przekątne, bezpieczeństwo króla. Natomiast w końcówce oceniamy aktywność figur, aktywność króla, strukturę pionów. Pozycja ma charakter gry końcowej. Jednakowoż obecność czterech wież nie pozwala za bardzo grać królom, ale przyjrzyjmy się. Pion D cztery słaby nie może iść. Pion A trzy słaby, goniec C jeden słaby. Na skrzydle hetmańskim czarne mają piona więcej. Czarne mają piona więcej. Pseudoaktywny naskok. Koniś D pięć. Blokujemy. Izolaczka. Wieża F trzy. Tu każda wymiana jest na rękę czarnym. H trzy. Wieża D siedem. Przy czarnopolowym gońcu wszystkie figury czarnych stoją na białych polach. G cztery. No i A pięć. Widzimy, że figura jest tu, figura jest tu, a pionek będzie szedł tu. Król F dwa. B cztery. I pozycja czarnych jest wygrana. Pion B wygrywa figurę. Goniec D dwa. Tu można było grać od razu wieża A siedem. Król G jeden, wieża E dwa i zajmujemy dwójeczkę. Karpow zagrał wieża F siedem, też bardzo dobry ruch. Goniec C jeden. I teraz, i teraz mógł zagrać konisiem na C trzy. I skonsolidować pozycję, wymienić wieżę i wygrać. Pion B zabiera gońca. Wieża A siedem. G pięć. Zupełnie słuszne. Białe chcą wymieniać piony. H G pięć. Goniec G pięć. Koniś C trzy. Wieża C jeden. Wieża wisi. Szach in szach. I proszę zwrócić uwagę, goniec czarnopolowy był pasywny. Kiedy szachownica opustoszała, on jest niezły. Skoczek G pięć, wieża G trzy. Liczymy figury. Liczymy figury.
Oczywiście czarne mają piona więcej i gramy, kombinujemy jak Anatol Karpow. Koniś D dwa z ideą T. T to taka idea fix. D pięć. Wieża E pięć. Skoczek G F trzy, szaszek. I co by nie mówić, czarne mają przewagę pary skoczków. Mają dwa skoczki więcej. Jak do tego doszło? No zobaczmy. Obrona Nimzowitscha. Wariant Aleksandra Alochina. Najczęściej grywamy tu D pięć. Warto grać D pięć. Walczymy o białe pola. W ogóle taki timing zdradzę, ekspercki. Ekspercki zdradzę, że oddajemy czarne pola, bierzemy białe. No i te trzy piony. Jeżeli stawiamy piony w centrum, możemy, musimy być bardzo ostrożni w ich obronie. A trzy. Czy warto grać A trzy? I tu zdania naukowców są podzielone. No można. I przy pionach C trzy, C cztery atakujemy piona C cztery. Typowy plan gry w obronie hetmańsko-indyjskiej. Widzimy, że hetman jak przyszedł na C dwa stracił tempo. Piony białych są zablokowane. F pięć. Teraz będą zablokowane na amen, ale widzimy, że koniś na E osiem nie ma specjalnej gry. Trudno znaleźć marszrutę na wprowadzenie tego konika do gry. En passant, prawdopodobnie Flir pierwszy raz w życiu dokonał <laughs> bicia w przelocie. A więc jak zbił w przelocie, to konik wszedł do gry. Proszę, gra na punkty. Skoczek zajmuje strategicznie ważny punkt.
C pięć nie można bić. Transformacja przewag. Powstał izolowany pion D pięć. Tu zwrócę uwagę, że pion D cztery, D cztery, pion D cztery nie jest słaby, bo go broni pion C trzy, a teraz jest słaby. Atakujemy. I tu realizujemy przewagę liczebną na skrzydle hetmańskim. Oj, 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 nie wiadomo po co on tam poszedł. I blokujemy piona D pięć. Trzymamy linię siódmą, żeby wieża nie wpadła. I trzeba wziąć pod uwagę, że Karpow, tak jak Pietrosjan, był mistrzem profilaktyki. I wolny pion wygrywa. Pozycja jest skończona. Figur więcej i dwie figury więcej. A ja dziękuję Państwu za uważkę. Cieplutko.